Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii rozstrzyga jeden z najważniejszych dylematów nurtujących pierwotne chrześcijaństwo, a mianowicie, czy prawo Starego Testamentu nadal obowiązuje, skoro jest Ewangelia. Chrześcijanie pochodzenia żydowskiego uważali, że prawo mojżeszowe nadal obowiązuje, natomiast ci, którzy uwierzyli w Jezusa, będąc wcześniej poganami, odmawiali przestrzegania prawa. I Pan Jezus wyraźnie stwierdza, że dekalog nadal obowiązuje, ale przestrzegać go należy nie tak, jak uczyli faryzeusze, ale należy go przestrzegać w duchu Ewangelii. Sama wierność literze prawa to za mało, aby pozostać wiernym w Ewangelii. I tłumaczy nam, jaka jest jego relacja do Starego Prawa. Mówi: nie przyszedłem znieść prawo, ale je wypełnić. I wypełnia je poprzez miłość. Pan Jezus wydobył najgłębszy sens wszystkich przykazań, interpretując je w świetle miłości. Wypełnić przykazania to nie znaczy tylko chodzić do kościoła, nie kraść, nie zabijać, nie cudzołożyć, ale żyć ich duchem, czyli kochać. Jeśli ktoś nikogo nie zabił, ale również nikogo nie kochał, to jeszcze za mało, aby powiedzieć, że przestrzega prawa w duchu Ewangelii. Jeśli nie kradnę, ponieważ boję się kary, a nie dlatego, że nie chcę krzywdzić innych ludzi, to jeszcze daleko mi do ducha Ewangelii. Podobnie jest z zakazem cudzołóstwa. To przykazanie ma chronić miłość do współmałżonka, ale także uczyć nas szacunku do drugiego człowieka. Jeśli przychodzę na mszę świętą z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku, a nie po to, by spotkać się z Bogiem, który jest miłością, to jeszcze za mało by mówić o Ewangelii. Prawo dekalogu, które jest interpretowane w świetle miłości, nie jest jakimś kagańcem narzuconym przez Boga, aby nas ograniczać, ale ma nam pomóc żyć miłością na co dzień. W chrześcijaństwie chodzi o to, że to, co pokazujemy innym na zewnątrz, ma być poparte tym, co sami nosimy w sercu. Wszystkie przykazania dekalogu zostały nam dane po to, aby chronić w nas miłość do Boga, do siebie samego i do drugiego człowieka.